W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry w Chrystusie, zbliża się do końca rok kościelny. To już przedostatnia niedziela roku, następna będzie ostatnią. Jest też koniec drugiej części roku kościelnego, w której, która cała od niedzieli, która nastąpiła po niedzieli Trójcy Świętej, poświęcona część temu, żeby dzieła Pana Jezusa rozważane w pierwszej części, od Adwentu aż do niedzieli Trójcy Świętej, zaczęły owocować w nas. I wszystkie te niedziele, gdy kolor szat był zielony, tak jak dzisiaj, jak jeszcze będzie za tydzień, one poświęcone są właśnie temu. Ta zieleń jest oznakiem wzrostu. Czego wzrostu? Wzrostu owoców. Czego owoców? Owoców dzieła Zbawiciela. A gdzie one mają wzrastać? One mają w nas wzrastać. Obchodzimy więc niejako dzieła Boże w nas, ale żeby móc je obchodzić, trzeba im utorować drogę. Ale teraz, pod koniec roku kościelnego i pod koniec tej jego drugiej części, poświęconej wzrostowi owoców w nas, zwracamy uwagę już nie tylko na, już nie tyle na aspekt indywidualny, co na aspekt wspólny. Zwrócimy uwagę, w dzisiejszej Ewangelii dokonują się dwa uzdrowienia. Uzdrowienie córki Jaira, przełożonego synagogi, i uzdrowienie kobiety cierpiącej na krwotok. Córka miała dwanaście lat. Umarła jako dziewczynka. A kobieta na ten krwotok cierpiała również dwanaście lat. Liczba dwanaście w Piśmie Świętym jest zawsze znakiem pełni, którą daje jedynie wspólnota. Ojcowie Kościoła, czytający dokładnie ten dzisiejszy właśnie fragment Ewangelii, odczytywali chorą córkę przełożonego synagogi jako obraz Izraela, który przedwcześnie, w tym wieku dwunastu lat, umiera, dlatego że nie rozpoznał Zbawiciela, który przezeń został całej ludzkości posłany. A w kobiecie, która w czasie, gdy Jezus szedł do tej córki przełożonego synagogi, I podeszła do Zbawiciela w drodze. Czyli jakby w trakcie pierwszego cudu dokonuje, przed ukończeniem jeszcze tego pierwszego cudu dokonuje się drugi cud uzdrowienia kobiety chorej na krwotok przez dwanaście lat. I w tej kobiecie ojcowie Kościoła upatrywali obraz całej ludzkości wywodzącej się z pogan, tej spoza Izraela, która cierpi na krwotok, to znaczy upływ krwi, czyli uchodzi z niej życie, ponieważ krew w Piśmie Świętym jest obrazem życia, a uchodzi to życie z powodu domieszki grzechów, której nie uda, nie, nie udaje się usunąć, bo brakuje jasności prawdy Bożej, kim jest Pan Bóg, jako kogo nas stworzył i jak należy żyć, żeby pasowało to nasze życie zarówno do naszego Stwórcy, jak i do tego, kim jesteśmy. Tej wiedzy, gdy brakuje, życiu, do życia dołączają się błędy, najpierw błędy myślenia, potem błędy intencji, pragnień złych, niedobrych, czy niedobrej zgody na coś, na co się wola nie powinna godzić, a w ślad za tym dochodzą błędy złych czynów, jeszcze po, po drodze złych myśli i złych słów, a potem czynów. I tego właśnie obrazem jest krwotok. dwanaście lat trwający upływ krwi. Nie można utrzymać sił, ubywa ich. Nie tylko poziom nie jest cały czas taki sam, ale coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. I także tych sił duchowych, sił duszy, czyli chęci do dobra. Obydwie, obydwie dolegliwości, i ta córka, co dopiero właśnie umarła, i ta kobieta chorująca na krwotok, zostały uzdrowione, uleczone. Dziewczynka została wskrzeszona, a kobieta uwolniona od tej plagi dwanaście lat trwającej. Jest to obraz dojrzewania dzieła Zbawiciela już nie tylko w planie indywidualnym, ale w planie naszym wspólnotowym. Czyli na koniec roku kościelnego kieruje liturgia święta naszą uwagę na to, w jaki sposób utorujemy owocom dzieł Zbawiciela drogę w naszym życiu wspólnym.
W jaki sposób przygotujemy tę pełnię, która uwieńczy już nie tylko rok kościelny, który teraz się kończy, ale która uwieńczy całe dzieje ludzkości. To jest kolejne przypomnienie w roku kościelnym. W, w, w świetle nauczania Kościoła katolickiego, tego, z którego nie wyrugowało się tradycji, tego, w którym zachowuje się całość tego nauczania, zawsze w polu widzenia jest także wymiar wspólnotowy. Kościół w swoim nauczaniu przypominał o tym, gdy w katechizmie i w nauce religii zawsze zawierał punkt, który się nazywał grzechy cudze. To znaczy, w czym przyczyniliśmy się do tego, że mój bliźni zgrzeszył. Nie tylko w czym sam popełniłem zaniedbanie lub uległem pokusie, dałem się popchnąć do złego i sam coś złego popełniłem, ale kiedy moje zaniedbanie, czy moje nieopatrzne słowo, czy moja zła reakcja mogła się przyczynić do tego, że łatwiej bliźni błąd popełnił i na swojej drodze do Pana Boga się potknął. Słowo zgorszenie, które właśnie o tym mówi, w swoim dosłownym znaczeniu, w słownictwie użytym przez oryginalny język Nowego Testamentu, oznacza potknięcie, czyli taką, ale potknięcie, które jeden człowiek powoduje u drugiego. Czyli że postępowanie jednego człowieka, może właśnie moje postępowanie, działa na mojego bliźniego jak kłoda rzucona na jego drodze, jak przeszkoda, która się staje na jego drodze do nieba. Najmocniej Pan Jezus akcentuje i piętnuje taką sytuację, jeżeli to utrudnienie drogi do Boga drugiemu dotyczy idących do Pana Boga maluczkich, czyli dzieci, czyli tych, którzy są bezbronni, bo dorosły powinien już mieć jakieś narzędzia, sposoby na to, żeby obronić się przed zgorszeniami, ale nie mają takich sposobów obrony dzieci. To dorośli są od tego, żeby ich chronić, zwłaszcza rodzice i opiekunowie. A sprzeniewierzają się swojemu zadaniu, jeżeli nie tylko nie dają ochrony tym maluczkim, bezbronnym, ale dla nich się stają tą przeszkodą. To wtedy Pan Jezus użył tego porównania do kamienia młyńskiego, które lepiej by należało takiemu gorszycielowi uwiązać wokół szyi i rzucić go w morze, niżeli żeby miał dalej możliwość gorszenia bezbronnych, czyli maluczkich. Czyli to najgorszy rodzaj grzechu cudzego, taki, który odnosi się do maluczkich, do dzieci.
Ale oprócz tego, żeby unikać grzechów, istotne jest także, ażeby wiedzieć, co ma czym mają być zastąpione te grzechy. I dzisiejsza liturgia, liturgia przedostatniej niedzieli roku kościelnego, kieruje naszą uwagę ponownie na Zbawiciela, którego dziełom mamy utorować drogę, żeby w nas i także w naszych wspólnotach, domach, kręgach znajomych, wreszcie w ojczyźnie i wreszcie w tej globalnej wspólnocie ludzi, żeby owocowały. I dlatego też w momencie, gdy następuje zgorszenie, które pochodzi z samego szczytu hierarchii kościelnej w postaci tego dokumentu, który odbiera Matce Bożej tytuły, którymi wierzący, miłujący ją wierni zawsze nazywali, Bractwo reaguje na to w taki sposób, jak właśnie w ogłoszeniach słyszeliśmy, że wzywa wszystkich do zadośćuczynienia i na po mszy świętej ono nastąpi w postaci litanii do Matki Bożej i antyfony Stabat Mater, sekwencji, przepraszam, Stabat Mater. I to jest to, co powinniśmy także przenieść w nasze życie codzienne, wspólnotowe. Pamiętajmy o tym, że czasami pomagamy sobie w drodze do Boga, ale czasami z powodu naszej słabości różnego rodzaju przeszkadzamy. I gdy dokonujemy nawrócenia, gdy wchodzimy w głąb siebie, żeby spojrzeć tym własnym błędom prosto w oczy, nazwać je po imieniu, odwrócić się od nich naszą wolą i zaraz zadbać o to, żeby zobaczyć, do czego Pan Bóg daje siły, żebym ja, żebym jakimś dobrem, które jest przeciwieństwem mojego błędu, zastąpił ten błąd. To zadbajmy w takim rachunku sumienia i postanowieniu poprawy zawsze również o to, żeby jeżeli mój błąd dotyczył bliźniego i utrudnił mu drogę do Boga, uderzył w bliźniego, zawsze oprócz tego, że żałujemy w sercu przed Bogiem, zadbajmy, żeby znak, widzialny znak tego żalu, tego mojego żalu i mojego postanowienia poprawy, dotarł także do mojego bliźniego.
Dajmy znać także bliźniemu, że ja się już nie utożsamiam z moim złym słowem, z moim zaniedbaniem, jestem wobec niego krytyczny i odwracam się od niego. Potrzebny jest także znak posłany bliźniemu, bo Bóg widzi, co ja mówię w duszy, ale bliźni tego nie widzi i on potrzebuje znaku widzialnego. I wszyscy zgodzimy się, że tu nie wystarczy znak ujęty w słowo albo jakiś gest, choć i on jest potrzebny, ale także znak, a może przede wszystkim, którym be, który będzie wypowiedziany czynem, ponieważ mowa czynów jest zawsze potężniejsza od mowy słów. A jeżeli jedna mowa przeczy tej drugiej, to zawsze bardziej działać będzie mowa czynów, a słowom po prostu nie będzie się wierzyć, jeżeli czyny by tej mowie przeczyły. Pełnia, która, o której mówi dzisiejsza Ewangelia, dotyczy zatem wspólnoty, wspólnoty Izraela, który, jak Pismo Święte informuje, powróci dopiero pod koniec dziejów do Zbawiciela. I stąd taka, nie inna budowa dzisiejszej Ewangelii. Ojcowie Kościoła widzieli w tym, że chociaż początek uzdrowienia córki przełożonego synagogi poprzedza uzdrowienie kobiety chorującej na krwotok, to dopełnienie tego cudu nastąpiło dopiero po uzdrowieniu tej kobiety, na samym końcu dzisiejszej Ewangelii. To jest obraz właściwie dziejów zbawienia. Zaczyna się od narodu wybranego, to tam się narodził Zbawiciel. Apostołowie byli z, wybra- z narodu wybranego. Ale nie przyjął, nie rozpoznał i nie przyjął naród wybrany Zbawiciela, chociaż przyszedł do swoich, swoi go nie przyjęli. I pierwsi ci, którzy go przyjęli, to ci, którzy wywodzili się i wywodzą spoza narodu wybranego, narody pogańskie. Ich obrazem ich uzdrowienia i nawrócenia jest właśnie ta chorująca na krwotok kobieta. I dopiero gdy ten cud się dokonał, dociera Zbawiciel do domu przełożonego synagogi, gdzie na uzdrowienie czeka umarła dwunastoletnia dziewczynka. Według ojców Kościoła obraz tych, którzy wywodzą się z ludu wybranego.
A jedno i drugie, lud wybrany, gdzieś u końcu dziejów nawrócony i ci nawróceni z pogan, to obraz pełni Kościoła, która, który jest narzędziem zbudowania ostatecznie i do końca Królestwa Bożego, czyli rządów Pana Boga, których nic nie umniejsza i nic nie zubaża. I to Królestwo Boże, jak sama nazwa mówi, dotyczy nie tylko każdego z nas indywidualnie, ale dotyczy relacji pomiędzy nami. To nawracanie się z grzechów, z naszych grzechów, którymi uderzamy w siebie nawzajem. Tych grzechów, które psują społeczność. Dokonuje się poprzez nietracenie nigdy z oczu, w czym mój, co mój bliźni utracił przez moją słabość. I nie tracenie nigdy z oczu tego dzieła wspólnego. I nie tracenia nigdy z oczu, co powinniśmy nawzajem sobie wypowiadać, gdy zastępujemy już te braki, którymi sobie nawzajem szkodzimy, dobrem, które pochodzi od Pana Boga. Czyli to, co mamy sobie nawzajem wyrażać, to, co mamy sobie nawzajem dawać, pochodzi od Pana Boga. I w ten właśnie sposób przyjmowane jest przez nas także jako wspólnotę Królestwo Boże, które przychodzi do nas. Że my, my wszyscy, każdy indywidualnie, stajemy się, każdy z nas poddanym w tym Królestwie, ale dzięki temu mamy nowe rzeczy do powiedzenia sobie nawzajem, które pochodzą od Króla tego Królestwa, który jest jednocześnie naszym Ojcem, a my Jego dziećmi. Bycie dzieckiem Bożym wyraża się także w tym, że mojemu bratu mam coś do powiedzenia od naszego wspólnego Ojca. Bo zawsze są, zawsze, codziennie, niemal w każdej sytuacji są takie rzeczy, które dobry Ojciec Niebieski, Król Królestwa Niebieskiego, chce powiedzieć mojemu bliźniemu, mojemu bratu, przeze mnie. Czyli najpierw przyjąć od Pana Boga te rzeczy. Muszę ja. A muszę je przyjąć od samego początku ze świadomością, że przyjmuję to, te, te światła, te prawdy lub te dary od Pana Boga nie dla siebie, ale dla mojego bliźniego. Bo to jest to, co Pan Bóg chce mu powiedzieć przez niego.
Bo w ten sposób buduje się Jego Królestwo. Każdemu z nas chce Pan Bóg wiele rzeczy mówić o sobie bezpośrednio, ale część rzeczy chce mówić przez bliźnich. A moim bliźnim część rzeczy chce mówić przeze mnie. Dlatego takie prawdziwe nawracanie się, prawdziwe utorowanie drogi Zbawicielowi ma zawsze przed, przed oczami przestrzeń wspólną i społeczną, także tą globalną wszystkich ludzi, także tą, w której pomieści się ostatecznie, finalnie u końca dziejów także Izrael nawrócony. Miejmy to przed oczami. To jest ta pełnia roku kościelnego, która się właśnie teraz dopełnia w pole społeczne i wspólne i utorowanie drogi Zbawicielowi, także na tym polu, a usuwanie z jego drogi wszelkich przeszkód. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.